Znajdujemy się w największym centrum logistycznym firmy WIENKRA w Kokotowie pod Krakowem. Nazywam się Mariusz Motyka i pracuję na stanowisku kierownika magazynu. Nasze nowoczesne centrum magazynowo-logistyczne to blisko pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni magazynowej, na której znajdują się wszystkie kluczowe pozycje z oferty handlowej WIENKRA. Urządzenia marek A U X, SEVRA, L G, Mitsubishi Electric, Toshiba czy Hitachi wysyłamy zawsze w dwadzieścia cztery godziny. Rozbudowana infrastruktura techniczna i teleinformatyczna pozwala na dużą elastyczność oraz ekspresową realizację zamówień w całej Polsce. Codziennie realizujemy setki wysyłek do naszych klientów na terenie całego kraju. WIENKRA to lider w dziedzinie klimatyzacji, dlatego zawsze stawiamy na najwyższą jakość oraz profesjonalizm w każdej sferze naszej działalności. Tylko u nas możesz liczyć na wsparcie i kompleksową obsługę na każdym etapie inwestycji. Zapraszamy do współpracy.